Cyrk dogania groteskę. Fiksum dyrdum mrzonkę. Czysta woda z ekranu rozlewa się, chlapie. Tusku znowu się wścieka. To czas na szczepionkę. Lisom będą rozrzucać. Może się załapie. Do lasu! Tam już dawno poszła też nauka, ta Barbarii Lewackiej z jej figowym listkiem. Oprócz grzybów i dronów by można poszukać. I wtedy rzecz ogłosić, gdy zliczy je wszystkie. Z całym rządem niech idzie. Ma takie coś w planie? Płynąć dalej się nie da, gdy wokół mielizny. Grzybobranie połączyć można z dronobraniem. Najnowsza to strategia obrony ojczyzny. Z prawej ruszać kto umie, kto nie, może lewą. Najprostsze to przesłanie. Taka też odezwa. Na grzyby! Ja bym wysłał ich wszystkich na drzewo. Niech prostują banany. Wyrosły na wierzbach?